Tchnienie Boga wcale nie jest trudna do uchwycenia. Nie trzeba się zbytnio wysilać, aby rozpoznać ją. Jest widzialna, namacalna, pozwala usłyszeć swej bliskości ton. Ona jedyną siłą, która powstrzymuje zło, żarem serca pochylonej nad chorym dzieckiem matki, pieśnią ojca, co ochrania rodzinę swą. Ona dobrocią skierowaną ku tym, którzy na naszych drogach pojawiają się, delikatnością, co wyczuwa odpowiedni moment, dobiera odpowiedni gest. Ona przyjmowaniem siebie i tego drugiego wraz ze wszystkim, co pulsuje w nas. Cierpliwym oczekiwaniem na zmianę, nieustannym otulaniem, nawet gdy zawodzi utkany w naszych głowach plan. Ona błogosławieniem tym, co nam złorzeczą, przeklinają nas, modlitwą za tych, którzy zagubili wiodący do celu szlak. Miłości tak bardzo pragnę, byś w moich czynach, słowach, w moim spojrzeniu objawiała się. Wiem, że Tyś tchnieniem samego Boga i ten, kto Cię przyjmuje, Jego mieszkaniem jest.